A już tutaj jesteśmy, kto wie co to jest? Pisze komentarz. Kto wie co to jest? Pisze komentarz. Kto nie wie, to jest wejście do naszego świata. Ale dobra, tam nie ma respienia. Dobra, jesteśmy, musiałem na chwilę zatrzymać. Okej, już. Okej, kto oglądał tamten, wiecie, odcineczek jak... Nie wiem, nieszczęścia. To jest nowa seria w Minecrafta. Seria nieszczęścia. To było wielkie nieszczęście, co ja zrobiłem. To by nie przyznał racji, że to są, że to było nieszczęście. Okej. Taty. Patrzcie, co my chcemy zrobić. Obić. Chcemy wysadzić ten dom. Ale to jak będzie na serwerze Max. Chcemy to razem zrobić i wysadzimy tam wszystko. A to chcę wam pokazać. O, przygotowane ciasto. Można sobie zrobić. Nie! Pierwszy raz w Minecrafcie zjadłem ciasto. Ej, kto, kto też pierwszy raz jest w Minecrafcie ciasto, pisze komentarz. Pod jakimś filmikiem. Ja jadłem ciasto, ja, ja.
Co ty robisz, ty mały
O, jeszcze jedno. Chcę wam coś pokazać. To mi się udało zrobić.
Wojtek się tak nie roz...
No jesteśmy tutaj. Właśnie. O jest, Maja. Dobra, jesteśmy tutaj. Już to idziemy. Moja wpadka pierwsza na odcinku. O, co to? Coraz dziwne rzeczy jakieś na tym świecie są. Czekajcie chwilę. Słuchajcie, wchodzimy, schodzimy do tego wielkiego czegoś. Jakbym miał kilof, to, to bym tam weszł. Jezus. Idę. O Jezus. Jest problem, ja stąd jakiś teraz nie wyjdę. Widzowie, pomocy.
Pianki chcę, że ci posmarować.
Widzowie, pomocy. Nie mam szans jak się stąd wydostać, widzowie.
Ale teraz jest ostro.
Jedyne co, co mogę zrobić, to patrzcie na to.
Ojej.
Użyć elytrę. I polecieć.
Aj, aj, aj. Daj Wojtek. Gdzie on? Poczekaj, jeszcze podnieś.
Ja cię kręcę. Aha! Ale byłem głupi.
Oj, oj, oj.
I teraz samą dziurę. Dobra.
Jeszcze się nie ubieraj, jeszcze chwilę.
Oj, oj.
Na tym filmie dostanę bana normalnie. Jezu, co się dzieje? Niech to... Prawie zginąłem. Kto oglądał pierwszy odcinek z nieszczęść?
Patrz, pójdziemy.
Jak walczyłem tam, to musiałem to zacząć nagrywać, bo tam było tyle tych złych osadników, że się podsadzałem T N T.
Jest za ostre słoneczko, musimy chwilę.
Nie miałem bloków. I do tego doszło. Dobra, lecimy se. Lecimy sobie tutaj do naszego sklepiku. Polecam sklepik. Ładna, ładne muza, muza, wszyscy się mamy. Patrzcie, tutaj macie. Mogę wam to bardziej zrobić, ale czekajcie. O Jezus.
Nie, nie bierz więcej.
Bierzcie, a to jest gwiazda Freeza i w ogóle, jak, jak w ogóle i już dużo, duży papier za to mamy.
To, to już posmarowane, to nie bierz więcej, bo nie jadłam.
Ej! Widzowie! Nie widziałem, że mam tyle nederytu.
Posmaruj Wojtkowi plecy.
Widzowie, ja tutaj kończę, to było na tyle.
Mogę cię, Karolinka, nasmarować.
Dzięki, cześć, pa!